Cześć! W dzisiejszym odcinku amerykańska wojskowa racja żywnościowa. Racja żywnościowa, którą będziemy dzisiaj testować, nazywa się M R E. Jest to skrót od wyrazów Meal Ready to Eat, czyli posiłek gotowy do jedzenia. Jest to racja żywnościowa używana przez armię amerykańską. Ta akurat ma numer dwa. Są różne numery w zależności od tego, co znajduje się w danej racji żywnościowej. W tym wypadku mamy kurczaka, prawdopodobnie w jakiejś potrawce. No i co? Zabieramy się do jedzenia. W opakowaniu znajdują się kurczak, tutaj mamy fasolę, do tego jest, to jest prawdopodobnie ser, znaczy na pewno ser w formie, tak jak w Polsce, serek topiony. Tutaj w opakowaniu mamy sól, pieprz, papier toaletowy, jakieś gumy do żucia i lemoniadę. Do tego mamy tortillę. Tutaj jest brownie, czyli ciasto czekoladowe. Tutaj jest ogrzewacz chemiczny, cappuccino. No i do tego jest plastikowa łyżka. Do przygotowania ciepłego posiłku w zasadzie wystarczy nam tylko trochę wody. Tak naprawdę myślę, że w terenie to może być nawet woda z kałuży, e, ponieważ nie ma kontaktu bezpośrednio z, z produktem. E, a woda jest potrzebna do tego, żeby aktywować podgrzewacz chemiczny. Trzeba zerwać tą tutaj górną część, włożyć do środka oba produkty. To jest kurczak, do tego wkładamy fasolę i trzeba wlać wody do tej linii, która jest tutaj zaznaczona. Wlewamy wodę, tak jak wspominałem, do linii. Wyraźnie widać, mam nadzieję, że to będzie widać na zbliżeniu, paruje woda i to się robi naprawdę bardzo gorące. Teraz trzeba, kurde, nieźle, magia, chemia. Zamykamy. Trzeba odczekać piętnaście minut, włożyć to do tego pudełka. Na instrukcji było jeszcze napisane, aby to oprzeć o kamień. Opieramy to o kamień. Czekamy piętnaście minut, a w tym czasie przygotuję pozostałe produkty, które znajdowały się w paczce. W opakowaniu mieliśmy również tortillę. No, wygląda jak klasyczna tortilla.
Pachnie tak jak tortilla, ale ma lekko taki chemiczny zapach. Zobaczymy, jak będzie smakowało. Dobrze, a więc to jest tortilla. Do tego jest brownie, czyli ciasto czekoladowe. Ciasto wygląda w ten sposób. Jest bardzo mocno ściśnięte, ale nie, myślę, że będzie dobre. No i do tego mamy jeszcze e, ser. W międzyczasie przygotuję cappuccino. Wlewamy ciepłej lub zimnej wody, kto jak woli. Ja chyba wolę ciepłą. Zamykamy szczelnie opakowanie. No i teraz, jak głosi instrukcja, trzeba tym wstrząsnąć. Danie już mamy ugrzane, to opakowanie jest naprawdę gorące, więc wyciągnę kurczaka i fasolę. Tak, jest to zdecydowanie podgrzane. Myślę, że w warunkach polowych jak najbardziej można sobie w ten sposób podgrzać jedzenie. W pierwszej kolejności sprawdzę, jak smakuje tortilla z serem. Wyciskamy ser, który, nie ukrywam, hmm, nie wygląda zbyt apetycznie. Tutaj się jakoś oddzielił od tego e, tłuszcz, ale mam nadzieję, że będzie dobre, skoro jedzą to żołnierze. A więc smacznego. Hmm. Smakuje jak, jak żółty ser topiony. Dobre, tortilla jest dosyć słodka, jak to, to tortilla. Znaczy wyczuwam taki słodkawy zapach, słodkawy smak. E, myślę, że teraz możemy spróbować e, kurczaczka i fasoli. Nie ukrywam, że naprawdę smaczne. Mm, tak jak wspominałem, smakuje trochę jak nasze polskie leczo. Kurczak ma ciekawą konsystencję. Jak kurczak, tylko jest taki troszeczkę e, twardawy, ale jak najbardziej mi smakuje. Zobaczmy teraz, mm, jak smakuje fasola. Mocno zmielona fasola z, też z odrobiną soli. Pewnie jeszcze jakiś przypraw. Mm, ciężko mi je teraz y, rozróżnić. Jakbym był żołnierzem, siedział w okopie w Afganistanie, to ucieszyłbym się, jakbym mógł sobie zjeść taki posiłek. Po ciepłym posiłku przyszedł czas na deser, czyli na brownie. Hmm. Przede wszystkim pachnie bardzo czekoladowo. Powiem tak, może nie jadłem w życiu za dużo ciast, ale to zdecydowanie jest najbardziej czekoladowe ciasto, jakie jadłem w życiu. Wow. Popiję to sobie cappuccino, które również było w paczce.
Cappuccino smaczne, chociaż moim zdaniem, zresztą to widać nawet po kolorze, było w nim bardzo dużo mleka w proszku, więc yy, trochę mi to przeszkadza. Jest bardzo dużo cukru. Także cappuccino generalnie nic ciekawego. Smakuje trochę podobnie jak cappuccino, które można kupić w automatach, nie wiem, na uczelniach, w różnych miejscach są takie automaty. Na koniec dodam jeszcze, że opakowanie, w którym to wszystko się znajdowało, jest z bardzo grubego plastiku, który można wykorzystać na przykład do przyniesienia wody z rzeki albo generalnie do przetransportowania w tym jakiegoś płynu, ponieważ ewidentnie ten worek bardzo się do tego nadaje. Mm, bardzo dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, e, subskrybujcie. No i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Cześć!